Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie i zgodnie z zapowiedzią zapraszam Was na lekcję dotyczącą środków świadczących o stosowaniu w piśmie cech języka mówionego, bądź też wyróżniających właściwie ten język mówiony na tle różnych komunikatów. Dlaczego taka lekcja? Ano taka, ponieważ w różnych tekstach maturalnych zetknęłam się z zadaniami polegającymi na tym, że czytający ma wskazać cechy języka mówionego, które, mimo iż nie jest to język mówiony, jest to tekst pisany, ale w tym tekście się pojawiają. I dzisiaj właściwie chciałabym Wam wskazać, jakie są te najbardziej podstawowe cechy języka mówionego, a przy okazji jeszcze podziękować właścicielom Szkoły Języków Obcych International z Lublina przy ulicy Sierpińskiego, a także przy ulicy Zygmunta Augusta, ponieważ udostępnili mi tę wspaniałą salę, abym mogła mój wykład pokazać na tej właśnie tablicy. Proszę Państwa, język, jak wiecie, dzielimy na pisany i mówiony. Myślę, że ten podział akurat jest dla Was bardzo jasny. Niemniej, moi drodzy, jeśli chodzi o język mówiony, to w ostatnich dwudziestu latach nastąpiły spore zmiany. Zapewne zauważyliście, że stosując komunikatory internetowe, bardziej piszemy tam tak, jak mówimy, niż tak jakbyśmy rzeczywiście pisali jakąś poważną pracę. Ponieważ język mówiony dzielimy na dwa takie podtypy. Albo jest to tekst odtwarzany, czyli odtwarzamy, czytamy coś na przykład, albo jest to tekst spontaniczny. I właśnie wykładniki tej spontaniczności w języku najbardziej świadczą o tym, że jest to język mówiony. Na sam początek, proszę Państwa, e, przypomnijmy sobie jakąś dowolną rozmowę na dany temat. Dowolną rozmowę. Gdybyśmy zrobili stenogram, czyli zapis tej rozmowy, co byśmy w niej znaleźli? Z pewnością tak zwane wyrazy opóźniające. Co to są te wyrazy opóźniające? Zadajecie rozmówcy pytanie, rzucacie jakąś kwestię, coś ważnego. Rozmówca nie zawsze ma gotową odpowiedź, musi się nad nią troszeczkę zastanowić, namyśleć. Pojawiają się więc wyrazy opóźniające, te wszystkie aha, zaraz, chwileczkę, jak również typowe wyrazy, wie pani, albo słuchaj, albo zaczekaj, więc te wszystkie właśnie wyrazy mające charakter opóźnienia bezpośredniej odpowiedzi. No, no bo to wie pani jak było, prawda? Takie opóźnianie, zanim rzecz jasna przejdziemy do konkretów.
A ponieważ mówimy i bardzo często mówimy w emocjach, proszę Państwa, no to o tych emocjach, o tym naszym takim toku myślenia przekładanym bezpośrednio na język będą świadczyć liczne tak zwane wykolejenia składniowe. Ja tutaj wypisałam niektóre przykłady tych wykolejeń składniowych, a więc czegoś, co w języku pisanym miejsca nie może mieć, ale w języku mówionym, takim spontanicznym, jest bardzo częste. Pojawienie się przede wszystkim jakiegoś rodzaju zdań, które nie brzmią gramatycznie. Gdyby je zapisać, to zaznaczylibyśmy je jako błąd składniowy. Elipsy, czyli pomijanie pewnych elementów zdania. No to ja idę, powie ktoś, prawda? Nie, nie dopowie dokąd. No, to, to będę. Tam, wiesz, no teoretycznie wiem, bo wcześniej o tym rozmawialiśmy, ale zdanie jest niepełne, bo na przykład zamiast powiedzieć będę o dwudziestej w domu, prawda, no to wiesz, no to będę, tak jak rozmawialiśmy i tam, czy, czy wiesz, no to idę, ale dokąd, tak? Wszelkiego rodzaju elementy, w których my na przykład powiemy, że idę, no to, to idę do makro, tak? Czy idę do jakiegoś tam powiedzmy sklepu, to nie powiem, że idę po zakupy. I proszę Państwa, kolejnym przykładem są niedopowiedzenia. To wszystko, no wiesz, trzy kropki w tekście powinny się pojawić. Albo a, no to ja już, hmm, to nie powiem, <laughs> prawda? Nie dopowiadam czegoś. Zatem y, będziemy mieć pewnego rodzaju taką jakby tajemnicę, coś, co wisi w powietrzu, ale gdyby to przełożyć na stenogram, to zdanie byłoby niepełne i niezrozumiałe. Będziemy również mieć zdania wtrącone. Tych zdań wtrąconych jest bardzo, bardzo dużo. Yy, Przykładowo. Yy, Oni poszli. Yy, Zaraz, tak nie pamiętam, poszli, tak nie, nie wiem, nie wiem, tak chyba o siódmej, prawda? To jest oczywiście, to nie pamiętam, nie wiem, to jest tak zdanie wtrącone. I idę sobie, wyobraź sobie, że tam po drodze, to ci później powiem, jest taki fajny nowy sklep, no i idę sobie i spotkałam go, tak? Więc ja tutaj użyłam bardzo dużo zdań wtrąconych. I to jest rzeczywiście typowe dla języka mówionego. Również typowa jest inwersja, czyli szyk przestawny, proszę Państwa, w zdaniu, w zdaniu pojedynczym.
Zamiast powiedzieć, ja przechodziłam strasznie te wszystkie choroby, powiem na przykład, no wiesz, ja te choroby to, to strasznie przechodziłam, nie, okropnie, tak. Czyli nie, nie stosuję prawidłowego szyku zdania, prawidłowego szyku, bo inwersja, proszę Państwa, no jest bardzo częsta, dlatego że ja rozmawiając z kimś nie mam pięciu minut czasu na przemyślenie odpowiedzi, tylko po prostu na bieżąco mu odpowiadam. Kolejnym elementem jest tak zwany potok składniowy, proszę Państwa. Co się tutaj dzieje? Mianowicie yy, możemy porządkować myśli na bieżąco, wypowiadając je, dlatego nasze zdania będą długie, wielokrotnie złożone i te stosunki tych zdań będą nie zawsze jakieś czytelne, nie zawsze jasne. No chyba że uczestniczymy w rozmowie z kimś w jakimś kontekście. Przykładowo, no i wieczorem zbliżał się zachód słońca. Lubiłem, kiedy było cicho i nikogo specjalnie nie było na plaży, więc miałem materac, dobrze go nadmuchałem, wyszedłem z materacem od brzegu. Należało zorganizować czas tak, żeby był wypełniony mile, bo oczywiście jeżeli na wagary, to tylko w ten sposób, więc poszedłem do kina. Taki słowotok, tak powiedzielibyśmy, ale w rozmowach jest on bardzo częsty. No i oczywiście równoważniki zdań, proszę Państwa. Równoważniki zdań, czyli zdania nie zawierające osobowej formy czasownika. Z równoważnikami zdań możecie zetknąć się na przykład w takiej dużej liczbie w fragmentach pamiętnika z Powstania Warszawskiego Mirona Białoszewskiego, kiedy to pojedyncze zdania są na przykład nazwą ulic albo wyrażeniem przyimkowym. Pojawienie się równoważników zdań świadczy z reguły o bardzo silnych emocjach, o tym, że ktoś nie ma czasu, że, że się denerwuje, że przeżywa jakieś skrajne uczucia. No i faktycznie, jeżeli weźmiemy pod uwagę pamiętnik z Powstania Warszawskiego i człowieka, który jest w sytuacji, w którym ucieczki, uciekania przed bombardowaniem, no to on nie ma czasu na wygłaszanie nawet w swoich myślach jakichś zawiłych, złożonych zdań podrzędnych, tylko są to po prostu szybkie, urwane myśli, a więc równoważniki zdań. Myślę, że dzięki tej mojej lekcji Państwo zrozumieją, że są to pewne elementy świadczące o języku potocznym, które będą również zdarzały się w tekście, w tekście pisanym, będącym odtworzeniem mowy, mowy potocznej i to są właśnie te wykładniki. To dzięki temu poznajemy, że ktoś odtwarza w tekście mowę potoczną. Tak właśnie Państwo mogą to udowodnić. Do zobaczenia.